No dobra. No. Wiecie co, zacznę od tych gałek ocznych. O ile pamiętam, w notatce było, żeby za nimi podążać, ale nie wiem! Gdzie mikrofon? Tu mikrofon jest, teraz jest dobrze. W prawo, w lewo, w prawo, w górę? W prawo, w dół. <laughs> Nie, to na pewno... Może to te rośliny... Chociaż nie, jest 6 roślin, a... Chyba że... W dół, w prawo, w górę, w prawo? No i kurwa, jestem w dupie. Zobaczmy, może coś więcej tu jest. Oczy. Może o tak o? O! O! Wow, are you okay, little girl? Czyżbyś nie widziała plamy krwi i napisanego krwią help? Pomocy? O! Zniknęła. I what happened? Where is the little girl? And why is there a bones here? Jedyną możliwością jest to, że kurwa widziałaś ją, jak jeszcze dopiero umierała, a teraz ona już tu leży chuj wie ile i... No i widzisz. O! O! Będę jak Fred Flintstone z kością biegał. Read. She always keep an eye to me. It's like I'm a pain to her. You better get out of here. Dobrze. Dobrze. Tak też zrobię. Nie mogę biegać. Zapiszę. Skąd ja mam te inne save'y? Nie wiem. Chodźmy tutaj. Zobaczmy. Mam kość, mam pierścień, mam nóż. Spróbuję tutaj. Tak nie można. Chyba w ten sposób się używa itemów. I teraz... O no! To, co chciałem zrobić wcześniej. It's the end wall. There is a key stuck on the wall. Get it! Dobra. Idę zapisać. Skoro mam kości, to chyba tutaj było. Ciekawy jestem, czy mogę je tutaj wrzucić.
Nie. A mogę! I teraz jest tutaj coś czerwonego i plakat się podarł. A green slime turned to red blood. Może mogę tą pustą butelkę użyć teraz, żeby napełnić ją tym gównem. Jestem geniuszem! Idę zapisać. Zapisałem. Teraz mam nowy klucz, to może tu uda mi się otworzyć te drzwi. No. Okej. Butelka keczupu. Kocham ketchup. Jakieś gówno. She said that a flower is more beautiful if it is placed in the school as a pot. O, o. O, o. Jezu, nie straszcie mnie tak. O! Ukryte przejście. 6. Co? I nacisnąłem dźwignię. I w sumie nic się nie stało. Zapiszę. 6. Chwilę. Mam pierścień. Może to pierścień utrzymuje na palcu... A nie, to nie było tu. Był ten misio niebieski. I on zadawał jakieś pytanie. I... O ten. I może ty chcesz... 6. 6. Żółte. 6 niebieskie. A, jeszcze jest ten szary misio. A, i to miałoby sens, gdyż on jest szary i jak się napije krwi, będzie czerwony. Nie no, pomalowałem go chyba, o to chodzi. 9, 6, 6, 9.
Mam jakiś klucz jeden. Ale zapiszę! Najpierw. Jeszcze w jednej sali mnie tylko nie było. I założę się, że tu tutaj muszę pójść. O, widzicie? Zielony, czerwony, fioletowy? 6. 6. Nie. Chwilę, tu jest plus, plus, plus. Czyli 6 plus 6. 6 plus 6. 12. Plus 9. Nie? No może kolejność pojebałem. Dziwne, bo jest żółty. Chwilę. Żółty był 6. Niebieski był 9. I czerwony 6. Czyli powiedzmy sobie jest 9. 6, 6. 6 plus 6, 12. Plus 9, 21. Może w ten sposób? 20 i 1. O, i przepraszam. To powinno być to. Nie? A weźcie z kalkulatorem spróbuję. Spróbujemy wyższej matematyki. Gdzie mam kalkulator w telefonie? Mam sudoku. Mam zdjęcia, mam sklep. Użyję mojego mega komputera. 6 razy 6 razy 9 równa się 324. 324. Uuu.
6 razy 6. 36. 36. 6 razy 9. 54. 30. Nie. To też nie będzie to. Może 6 plus 9 było na początku. Może w ten sposób to będzie... Chwila. 6 plus 9. 15. 6, 20. Kurwa! Nie wiem! Nie wiem! <laughs> Kurwa. Nie wiem. Może jestem jakimś rodzajem głąba. Nie umiem tego rozwiązać. Dlatego sprawdziłem na necie solucję. I nie wiem czemu. 225. Nie? Co? Fajne. Ale co? Jebnęło mi się. 255. Ale czemu? Mam klucz do drzwi. I chyba... I teraz się akcja rozkręci. I made it out in the house. Later did I know that the house was a place of serious crime. I don't really know what happened there, but I'm glad I was safe and sound. A. Wow, krótka! Wow, króciutka! Za krótka! Ja zrobiłem art do tej gry! Zrobiłem art do niej! I to wszystko na marne? Kurwa! Nie! Nie!